Siema, co ty, furę kupiłeś?
No chciałem poczuć wiatr we włosach.
Jaki wiatr, chłopie, przy ty łysy jesteś jak kolano.
Ty, faktycznie.
Porządnego ubezpieczenia też nie masz, jak cię znam.
A to trzeba mieć?
Chłopie, wbijaj na porównywarkę ubezpieczeń Mubi. Tam wpisujesz dane pojazdu, parametry, a porównywarka pokazuje ci najlepszą, spersonalizowaną ofertę tylko dla ciebie.
A po starej znajomości miał być jakiejś promocji?
No jak nie? Nie dosyć, że ty stówę będziesz miał tanie ubezpieczenie, to ja stówkę na konto zarobię.
Ale jak to?
Zobacz. Korzystając z linku w opisie tutaj z tego, to samo ubezpieczenie masz stówę taniej.
Czyli promocja dotyczy się wszystkich osób, które klikną w link pod filmem.
Dokładnie. Jak ubezpieczysz, masz wygenerowany kod. Jeśli z twojego kodu z polecenia skorzystają inni, oni stówę taniej ubezpieczają, ty stówę zarabiasz. Możesz tak ciągnąć nawet do dwóch tysięcy.
No co ty gadasz?
Ty się nie łap za głowę, tylko ubezpieczaj.
Pamiętajcie, że Mubi ubezpieczyć bardzo lubi.
Ty na drogę patrz.
Siemaneczko, witam was serdecznie na kanale Strong Ekipa. Dzisiaj Wrocław, piękne miasto, ale dzisiaj nie przyjechaliśmy miasta zwiedzać, przyjechaliśmy, słuchajcie, dużo zjeść. Od czasu kebaba w Radzyminie nie było takiego challenge'u, więc dzisiaj zasiadamy do stołu, ale nie sami, mamy dwóch potężnych gości.
To była jeszcze, yy, no była jeszcze ta, nie pizza z sumokami, tylko pizza z sumokami i jeszcze yy, nie patelnia, tylko w Toruniu, w Toruniu.
Siemano. Było coś jeszcze na... A, pizza z sumokami. Ale też pizza z sumokami. Eee, planeta...
Planeta, właśnie, Lewobrzeże.
Lewobrzeże, planeta Lewobrzeże, tak jest.
Lewobrzeże. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu, yy, ulica Świętego Antoniego dwadzieścia trzy, Żeberka.
Żeberka. Ja nigdy, ja nigdy tu nie jadłem.
Słuchajcie,
Chętnie testuję, a lubię żeberka.
jest akcja Eat You Can All, czyli ile możesz, tyle trzeba wepchać do ryja.
Płacimy, tak jest.
Możesz tu siedzieć pół dnia, płacisz raz.
A, a my do ryja możemy wepchać sporo. Powiedziałem, że jest dzisiaj dwóch gości. Chodziło mi oczywiście tego e, gościa nieobecnego, tego naszego standardowego członka Strong Ekipy, jak mogę tak powiedzieć, Nikolę Milanowicza, ale obecnie, e, że tak powiem, robi miejsce.
Jest Big Mike i Nikola. Mmm, pycha.
O, tak.
Tylko jakieś wiosła przy przynajmniej.
Ale nie dam się sałatką zapchać na początku.
Ja tak coś sobie wrzucę do żołądeczka, żeby...
Ja tam nic, ja tam nic nie zapeszam.
Ja poczekam.
Zobaczymy, jak wyjdzie. Ja jestem głodny osobiście. Specjalnie wypiłem tylko szejka, bo wiedziałem, co mnie czeka. Wiesz, o co chodzi?
No i może, ale mamy problem z twoim kolegą, który tutaj nam dzisiaj pomógł, przyszedł pomagać, bo jest słabo się czuje. Nie wiem, czy widziałeś.
Coś, coś jakiś taki markotny dzisiaj.
Jest taki, mm, nawet, że tak powiem, po drodze musieliśmy stawiać na, no nie
Obudzi się.
Bo nie ma.
wiem, jak to nazwać kulturalnie, za chwilę będziemy jeść. To musieliśmy stawiać kilkukrotnie po prostu, bo tak, jak się ludzie domyślają, co tam on robi.
Niech się ludzie domyślają.
W ogóle powiem jeszcze fajna opcja, bo spodziewałem się, że dostaniemy same żeberka, za dodatki będziemy musieli płacić, a tu widzisz, że jednak, kurczę, wjechały sałatki. Fajnie też.
Słuchaj, to nie jest lokal w pierdział.
Nie byłeś tu kiedyś?
Nie byłem.
U mnie, u mnie, słuchajcie, u mnie, u mnie, żeber, u mnie żeberka to jest zawsze top trzy, bo tak, wołowinka to jest pierwsze, burgerki Nie?
Nie byłem. <laughs> Skąd wiesz, nie pierdział.
I trzecia to są zawsze żeberka albo golonka.
Żebra. A, nie, ja was do golonki nie mogę przekonać.
Na golonkę bym się nie obraził, ale to każdy, nie każdy lubi.
Ja właśnie, ale ja próbowałem ostatnio, byliśmy w, w Nieborowie, w e, Prosiaku, w takiej restauracji i powiem ci, mięso fantastyczne, pierwszy raz w życiu zjadłem, może drugi. I pierwszy raz mi babcia trochę tego zniechęciła, te włosy tam wystawały i tak dalej.
No to wiesz, to zależy. Niektórzy są fanem właśnie tej skóry.
Tak, tak. A ty skórę jesz czy nie jesz?
Ja jem.
Jesz.
Jem, jem.
Ja golone nie.
No kurde, jeszcze jak jechałem, to mi się złoto zerwało.
Co się zerwało?
Złoto.
O.
Nie, się źle zakładałem koszulkę i wiesz.
No to, kur...
Złoto łańcuchy, co tu się dzieje? Big Nikoli nie ma.
No nie ma Big Nikoli. Idę do tego kibla, zobacz, co się z nim dzieje, może zasłabł tam gdzieś. Ty. Jesteś? Może tam nie on siedzi, chodź.
Dzwoń do niego.
To on czy nie on?
Co się dzieje?
Ja źle wyglądasz, blady jesteś jak, jak ściana, nie?
Nie no, masakra.
Naprawdę, oczy, oczy masz takie malutkie, to można żarty robić żartami, ale...
Nie, wy, wy, wymiotowałem, powiem ci, że... No ale co, no trzeba zjeść żeberka. No.
Słuchajcie, poleżna postawa, ale jak nie...
Wiesz, to jest, to jest ten, jak to się nazywa?
Challenge.
Nie, poświęcenie dla strong ekipy, no nie?
No faktycznie, bo dzisiaj, tak jak mówię, zatrzymywaliśmy się po drodze ze dwa razy, bo się źle czułeś.
Nie no, teraz żygałem, no.
Teraz ten, jak nie chcesz, to nie jedz, jak żebyś, wiesz, też nie gorzej.
Nie no, wiem, wiem. Ale coś, coś musiało mi stać, bo powiem ci, że wymiotowałem dwa razy i jest okej.
Gorzej byś sam był gorszy. Się nie śmiej, bo nam się kopan wykańcza tam, kurde, w katakumbach leżał.
Weź y, sałatki trochę popróbuj, na przystawkę do.
Ten to byś...
Nie, sałatki to może lepiej nie jedz, bo ci usiono warzywa na żołądku, to będzie zwrot kolejny.
Cieszy się, no nie, się źle... On, on się cieszy, jemu zrobiłem dzień, się źle czuję, no nie?
Ja.
<laughs> Kurwa, naprawdę, kurwa.
No mówię, no bęben maszyny losujące się zwolnił, no.
Tam się nie tylko bebe zwolnił, tam się wszystko pozwalniało, bo tam
Ja, górą też poszło?
Nie, górą, dołem, wszystko, kurwa.
słabo jest. Wszystko leci.
Nie, no co.
Ale mam doktora Sławka, dzisiaj mi pomoże.
No to też jest historia, ale to po prostu zrobimy o tym następny odcinek, bo to jest taki bardziej skandal, można powiedzieć.
Znaczy następny odcinek to lewatywa.
<laughs>
Jak pomoże?
Żeś na żeberka przyjechał, nie na sałatkę.
To jest sałatki, jest piękny i gładki, poza Nikolą.
Ale słuchaj, ale no on teraz, on teraz robi, wiesz, tak, żeby błonnika trochę zjeść, że to on wie, co
A, błąd.
Nie, to rozpycha,
robi.
Ale ja nie wiem, czy, ja nie wiem, Nikola, czy to na te twoje gastryczne problemy jest dobry pomysł, żeby teraz sałatkę jeść.
rozpycha.
Z tamtej
Dobra, dzięki.
Tak, panie Lewu.
strony, proszę bardzo. I tutaj sosy są dla was.
No, super, dziękujemy bardzo.
No powiem ci,
Drugie.
Jeść.
No.
powiem ci, że jest...
Nie, no jest syto.
Ojej.
Jest.
Jest dobrze. Powiem wam, że trzy godziny drogi, ale było warto.
To, syto koryto jest.
Nie, no. O, wjeżdżają.
Tam następne. Mogę tak podać? Tak decha?
Pewnie. Pewnie.
Proszę bardzo.
Ojej.
I tutaj.
Faktycznie.
I my sobie będziemy kontrolować, jak wam idzie jedzonko i potem będziemy donosić po jednej trzeciej całego paska bez limitu, jak coś.
Dobra. Dobra.
Smacznego!
Tak.
Powiem wam, że to mega wygląda.
W żebreku najważniejsze moim zdaniem, żeby od kości ładnie odchodził. Jak od kości odchodzi, to już jest.
Mmm. Pycha.
Ale co, żeberka są z zebry?
No oczywiście, no.
No tak.
A to z czego myślałeś?
<laughs> Nie no, z zebry.
Dobra, ile człowiek ma żeber? A ja wiem ile.
No ile?
Bo wczoraj byłem na takim programie i trzydzieści sześć. Tak? A już się patrzy krzywo na mnie, ja pierdolę. No.
No kurwa, da się pan, no to jak wtedy wychodzi?
trzydzieści sześć No bo tak.
Czy dwadzieścia sześć? Poczekaj, <laughs> może pojebałem coś.
Nie no jak?
Ile człowiek ma żeberek?
Nie, nie. Nie, jednak kącik wiedzy z twoim udziałem na tym kanale nie przejdzie.
dwadzieścia cztery. A nie, to trzydzieści sześć, ten co wczoraj źle powiedział, dobra. dwadzieścia cztery.
Wybrnąłeś się.
Kiedy chciałeś błysnąć, ale nie błysnąłeś.
dwadzieścia cztery.
Nie, ja na spokojnie, wiesz, ja ogólnie jak mam takie coś, do, że mogę sobie pocelebrować jedzenie i to jest jeszcze przyzwyczajenie z kulturystyki, to wolę to, to wolę to jeść spokojnie i powolutku.
A gazeta mi trochę mało smakuje. Mało smakuje.
Wiesz, bo rzadko się zdarza, nie?
Nie, powiem ci z tą, z tą, jak to mówisz, gazetką, inaczej smakuje niż bez, no nie?
Z gazetą lepiej czy gorzej?
No gorzej, gorzej, no bo zobacz jak...
Nie, tej, tej gazety to mogło nie być, powiem wam szczerze.
Mm.
Ale pycha jest.
Sos ostry, który jest dla ciebie za ostry na pewno, który
Który to jest sos
Dobra, jedziemy z tymi sosami.
jest zajebisty.
ostry?
Ja zawsze się staram bez sosu jeść, obojętnie jakie mięso, czy tam coś, żeby najpierw zrobić smak mięsa, no kurczę.
A wiesz, a wiesz, z czego to też wynika?
No.
Z kultury. Na, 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 z kultury u nas w Polsce każde mięso, mięso masz z sosem jesz. Tak się zakorzeniło, a właśnie u was na Bałkanach, ale to też, a u was na Bałkanach właśnie ra, raczej się tego, tego unika, nie?
Sos to masz na brodzie. Gdzie się ci dokładają, tak, tutaj?
Tak.
W złym momencie przyjechałem.
Kurczę, ty.
No Krzysiu jak zwykle pierwszy.
Już rozrycowałeś?
A już. No bo ja dzisiaj nie, nie czaiłem widelcem, no.
Proszę pani, bo ten brat młodszy jest głodny.
No dobra, drugi.
Ja, te, ja też, drugi, ja też zaraz drugi. Ja Nikola to widzę taki chce być. On i e.
Paryżanie.
<laughs> Paryżanie.
Paryżanin.
Jak się jedzie do... do...
Ola, ola Nicola.
La Nicola.
Tak.
La Nicola dzisiaj jest delikatny. Jak mnie dwójka dopadła, to nie patrzyłem, czy damskie, czy męskie. Kurwa. Sorry kobiety, jeżeli tam ktoś przyszedł po mnie, to... Ale to był męski, męski, bo pisuar był.
Nie, sprawdzaliśmy, męski był.
Proszę bardzo.
Pani powie mi, co tak ludzie domawiają jeszcze po ćwiartce, czy się kończy po pierwszym zazwyczaj?
Wiecie co, tak, y, mogę tak podać tylko?
Jasne.
Y, po pierwszym kawałku, po dwóch czasami. Y, kiedyś mieliśmy to op- w opcji... O, damy radę? Damy radę.
Mamy.
Mieliśmy to w opcji takiej festiwalowej, że liczyliśmy później kostki i to rekordzista zjadł całych takich pasków siedem.
Tak?
Takich po tej...
No, to szacun.
No.
Trzeba go zaprosić.
Tak, siedem, no to to i to już tak, no.
A, a żyje?
Żyje, żyje i przychodził z edycji na edycję.
A muczy?
Słucham?
A muczy?
<laughs> Jeszcze nie, z tego co mi wiadomo.
<laughs>
Bo na początku robiliśmy to w formie właśnie eventów raz na kwartał, a teraz wprowadziliśmy to na stałe do karty. No i za dziewięćdziesiąt pięć złotych po prostu jecie bez limitu. No i teraz jak nie ma formy rywalizacji, która była wcześniej, no to tak po pierwszej, drugiej, trzeciej dokładce czasem się...
Ale można to przyjść i co, ja zapłacę dziewięćdziesiąt pięć złotych i siedzę cały dzień i mogę jeść, tak?
Tak, tak.
A, aż cię nie wynio- aż cię nie wyniosą.
Jeżeli ktoś ma tyle siły, tak.
A nie chcecie otworzyć franczyzny w Łodzi?
A już mieliśmy też propozycje i z Poznania i tak dalej, więc mocno, mocno myślimy nad tym. Przekażę szefowi na pewno.
Naprawdę, panie przekroczyłem, nie wiem, czy zbankrutuję. Bo ja dzisiaj źle się czuję, ale jak się, jak się odpalę, to...
Zawsze tak mówisz, a potem się nigdy nie odpalasz.
No ty tak mówisz, a później jest ja nie mogę.
Tak, mnie głowa boli.
Ale nie mówię o kobietach, mówię o żebrach.
Ja muszę do Sławka. Ja muszę do Sławka, ja muszę do Sławka jechać.
<laughs>
To zabiorę.
Ja mówię o żebrach, nie o kobietach. No. Ja...
Coś jeszcze podać do picia tam?
Nie, dziękuję. Chociaż ja wodę poproszę.
Ja... Jak...
Gazowaną czy nie?
Nie.
Jak kole zero, bo ja...
Nie gazowaną. Dobrze.
Ja też wodę.
Też wodę też.
Ważę sto trzydzieści, sto dwadzieścia dziewięć człowiek było.
No, coś w sporcie.
Myślę, że dzisiaj... Dobra, ale wiesz, dużo ludzi czasami, wiesz, ja patrzę na, na przykład o tyle, no ba, wiesz, jak facet to jeszcze tak, ale tak jak babę widzisz taką otyłą, to tak, o Jezu, nie chce się ruszać, a dużo ludzi jest chorych po prostu, my po prostu nie wiesz, no nie, co się dzieje, dlatego nie wolno się śmiać z otyłych ludzi.
A ty jesteś z tych chorych, czy z tych, co się nie, nie chce ruszać?
<laughs>
Kurwa, jestem chory, bo się z tobą koleguję. <laughs>
Ale powiem wam szczerze, gdyby to w Łodzi było, to by poszło.
No?
Poszłoby, no.
Jeszcze, jed, jeszcze jedną zmieszczę.
Pobawiłem. Ja spokojnie.
Ja byłem przekonany, że jak ty przyjdziesz do nas odcinek taki jedzeniowy, to będzie raczej, że nie, że dieta to jest kurde wachlowane.
Nie, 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 ja, ja, ja teraz mocno zluzowałem, wiesz?
No.
Mocno zluzowałem. Wejdę sobie na obroty za jakiś czas, to tak, nawet jak piwko trzeba wypić, to się piwka napije teraz.
Szklaneczkę mam dodać dodatkowe?
O.
No. Nie.
Nie.
Widać, że zakochany jesteś, bo słyszałem, że coś tam, tam, że
Jedyne co to ta gazeta.
Coś tam się dzieje, no.
coś tam się dzieje, że...
Tak.
Ale to, ale to wytnij, to, wy, to wytnij.
<laughs>
Ale zauważyłem, że tej gazety...
Słuchajcie, honorowa kobieta po pięciu latach sama odchodzi.
Właśnie.
<laughs>
Kurwa.
Te serbskie żarty.
Nie, ale... Mm.
Nikola ma dzisiaj dla was e, dowcip.
Jaki?
Jest tu kościół, nie będę mówił. Nie, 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 nie.
To lepiej jak.
Powiem już, no dobra, chyba Bóg mi wybaczy, no bez przesady. Albo nie wybaczy. E, Znana polska celebrytka Ereto, Eretowoman poszła do kościoła na spowiedź i do księdza mówi: proszę panie księdzu, grzeszyłam.
Lepiej tak zobaczyć.
On mówi, wiem, widziałem. <laughs>
Wszystko, wszystko w temacie.
Piszcie komentarze, o kogo chodzi, no nie? <laughs>
Panie księdzu.
Czyli, czyli obydwoje byli zdziwieni.
No.
Ja.
Zobacz, ja mam uporządkowane. Michał ma uporządkowane. Wy to macie taki miszmasz na tych talerzach. Trochę tu, trochę tu, trochę tu.
Bo my smakujemy, a ty żresz, żresz, żeby zjeść, a to jest różnica.
Taki mało porządkowi jesteście.
My się degustujemy.
Estetycznie.
Bo ty jest rękoma, taki barbarzyńca.
No tu nie zjadłeś, patrz, tego tu nie obgryzłeś, bierzesz następne.
No jak nie?
Chcesz to weź i obgryź.
Daj mi.
To się nie liczy wtedy, Nikola.
Chcesz moje? Ja nie mogę. No.
Jedno zjedz, to nie przesadzaj. Dasz radę.
Nie wiem.
Musi, musi być,
Ty to za sto złotych kawałek zjesz?
Co?
musi być twardy.
Podaj.
Ja na razie przerwę zrobię, jak można.
Ja poproszę.
Dobra.
Ja, ja, ja też poproszę.
Mogę tak podać? O.
A jest jakaś taka przerwa, że ten?
Można zrobić przerwę, jak najbardziej.
I pani mu powie, minęło twoje piętnaście minut, dziewięćdziesiąt pięć złotych albo płaci.
Pewnie. E, tutaj dla ciebie jeszcze kawałeczek.
Ja...
Tak, ja jeszcze
A.
Dobra.
wjedzie w złe.
Ja tu jestem.
Tam.
Proszę bardzo. Czyli tutaj panowie wy nie chcecie na
Tam jest.
My na razie przerwę, proszę pani, zrobimy.
razie przerwę.
Bardzo dobre, ale...
Dobra, okej. To podejdę za moment i się
Ja
Ja nie robię przerwy.
spytam.
dziękuję.
Wiesz co, Nikola, my pierwsi odpadliśmy, a mamy najgorsze formy sylwetkowe.
Co? No właśnie.
Dzisiaj nie mamy, nie, nie jest nasz dzień chyba.
Nie, ja wiesz co, czasami mam spust, ale mówię ci, dzisiaj się coś trułem czymś i...
Czy ja jeszcze coś wsunę, ale...
Nie mówiliście, że nagry nagrywamy jedzenie, no nie byłem gotowy.
A słuchaj, jakbyś teraz pokazał taką zadziorność, waleczność, ee, takie pazura.
Tak.
Wodę.
A potem zadzwonimy do trenera Bandla i powiem, co się wydarzyło.
No.
Ja ci do mordy żarcia nie pchałem.
Tak.
Nie. Teraz nie można dzwonić, bo to naprawdę za parę dni ma walkę, zbija wagę. Jest, tykają, jest prawdziwa bomba tykająca.
Elektryczny.
<laughs> Ale ty nie, no jest to...
Dzwoń.
Strasznie?
Dzwonisz do niego i mówisz tak. Trenerze, co tam? I do, i do, taki głos, co tam to jest takie... Chuj dzwonisz, po chuj dzwonisz, po chuj
Zapalnik.
Kurwa, dzwonisz, żeby zapytać, co tam.
dzwonisz, po chuj dzwonisz. Co to jest? No i tak. A ty nie wiesz, że ja śpię? No nie wiem.
Nie, to jest tak. Nie wiesz, ja śpię o tej porze.
Wiesz, że ja o tej godzinie to śpię po treningu. Czego do mnie dzwonisz?
Ja tego się nauczyłem po paru latach i pisałem mu es em es a, śpisz? I jak odbierze, czy tam, jak, czy jak się odezwę, to wiem, że nie śpię.
Ale i tak wiem, wstaniesz, że nie wiesz, że śpię.
I tak, i tak zjebie dostanę.
No i kiedyś Nikola się pochwalił, że zrobił pranie.
A, jest zrobiłeś?
Nie, dostawiłem, kurwa, to było nie takie, to, to zrobiłem sześć prani, powiesiłem tak na podwórku tam i tak dalej. No i chyba na, na trening nie pojechałem, coś takiego było, nie? No i coś mnie zjebał, że właśnie to, masz czas na pranie, na trening, nie? Bo w ogóle, o, jak to nasz trener Bandel. No co, nic nie powiesz teraz, kurwa, przy kamerze?
Ja czekam jak...
Na kamerze nic nie powiesz, a tak to w samochodzie cały czas gadałeś na trenera, a co?
Powiedziałeś tak. Ja gadałem na trenera?
No, no.
Ja gadałem na trenera?
Co, teraz to cały...
Pow... Po, mamy powtórzyć tą ostatnią kwestię, tak skręcaliśmy, to powiedział? Czy lepiej to zatrzymać dla siebie? Jak, jak myślisz?
Nie, to jest tak, kurwa, przecież jak nie ma kamery, to trener to, trener tam. Tak jest kamerą, mm, bandelek, mm. <laughs>
Po co ma, ma potem ubliżać?
Zjadaj. Dawaj, zjadaj. To jeszcze jedno trącisz chyba, nie?
Ale na siłę już tak. Już
No tak.
Nie, no nie gadaj.
teraz ogólnie, ogólnie bym już nie zjadł tak jak miał jeść, ale tak pod odcinek wsunę, ale to już będzie...
Ja pod stołem, kurwa, może się zżygnąć.
Znowu? Już przyzwyczajony jesteś do tego pochodzenia ostatnio.
Żygnąć. Żyganie.
Nie, ja będę już zerował. Wiesz, czy ja zjadłem...
Ja jeszcze jedno dasz radę.
Nie, nie. Ja bym, wiesz, weszłoby. Weszłoby, ale nie chcę iść na siłę. Czy zjedliśmy ile? Takie dwa plastry duże. To ile to jest mięsa?
Dla mnie to nie jest na siłę, bo ja to smakuje.
Ci na kości to robię.
Na kości jakoś, to poczekaj.
Tak, to się jeszcze na kość. Nie donosimy,
Tak, ja poproszę jeszcze.
Ja też poproszę.
kurczę, nie wolno donosić, proszę pani.
Faktycznie.
Przynosimy, nie donosimy.
Przynosimy, dokładamy.
Ile masz tych kości?
Nie wolno donosić, proszę pani.
E, dobra, czyli dwa kawałki, trzy? Trzy.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Tutaj.
Ja nie, ja nie.
Zjesz?
Czyli trzy kawałeczki na razie.
Tak jest.
By tutaj na, na zmywaku by tylko by nie zapłacił.
A, a, a dzisiaj kogoś potrze- a dzisiaj kogoś potrzebuję, bo na zmywak, więc myślę, że idealnie.
<laughs> To jest chnera taka, że proszę pani. O żmije. Żm... Macie miejsca tyle dla niego?
Damy radę.
Jego weźcie, bo zapnął talerze na podeszły.
Nie, nie, było ten, płynie, był płyn.
Tak, on tam się niekulturalnie zachował.
Był płyn, był płyn.
Dobrze. Idę zamawiać trzy i zaraz będę.
No, nie głupio zrobiło nagle. No. Faktycznie może zafajdałeś, teraz ci wstyd.
Powiedziałem, że... Nie, no, umiem się zachować, jak wymiotuję. Fakt, że ryczę jak świnia. Eee, eee. No tak muszę żygać, nie wiem, odbijam już siebie w stronę.
Nie, to się spodziewasz panu przy jedzeniu z takimi
Takie głosy.
No nie,
tekstami.
No co trzeba mówić o życiu, no.
nie, no jest. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dobra, to Radzik wygrywa chyba.
Też weź sobie, takie
Ładuj, Michał, no dawaj, ostatnie.
Trzymamy, trzymamy.
mniejsze są.
Nie, ja jestem już taki, taki na styk, ja dziękuję.
Radzik, ty nigdy nie przegrywasz.
Już?
Ja mu, ja, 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 ja nie
Dziękujemy. Bo tutaj można to podzielić na pół.
No, ja nie.
Nie?
Nie, no ktoś chętnie zje w środku.
Zabierać? Dobra, to zabieram.
Nie grzeje już tak jak kiedyś, już nie ma takiej zajawy. Ja w tamtym roku, wiesz, zrobiłem najlepszą formę, jaką miałem, ale stojąc na tej scenie, to ja już myślałem, kiedy ja stąd zejdę i pójdę zjeść piwo.
No.
Już w ogóle out.
Nie ten wiek, nie?
No nie, może nie, że ten nie ten wiek, tylko już
A nie ma tej zajawki.
Wypalenie.
za, za, za długo.
Nie ma tej zajawki już.
No tak.
Bo w jakim wieku zacząłeś trenować?
A macie, a macie coś dla odboju później?
Słuchaj, tak, można, można, tylko wiesz, o co chodzi.
Na przykład są takie zawody? No na pewno za pięć, sześć, dziesięć lat może ci się, może ci się, wiesz, odwiedzi, no nie?
Można się, może się odwiedzić i sobie zrobię foremkę dla siebie, rozumiesz?
Ja nie dam rady, naprawdę.
Ja liczę, ja liczę do Radzika, że Radzik wróci do strongmanów, no nie?
Nie.
Co?
A, za dużo kontuzji było.
A, miałem
Więc właśnie.
Za dużo kontuzji było.
za dużo kontuzji, no właśnie. No.
A to nie są takie malutkie żebereczka.
No tak, to nie są podpierdółki takie.
Tak.
No, dziękuję też.
Nie dasz rady więcej?
No, no.
O.
Na gorzej zjeść na siłę i na gorzej być na siłę z kimś w związku. Jak uwaga, dzisiaj jestem mądry, no ja nie wiem, ja dzisiaj jakiś kurwa...
No stop, dzisiaj masz porady jakieś z tą, z tą kobietą związane. Widziałeś jakieś takie prawdziwe polskie wesele wiejskie?
Tak? No miałem dojechać do ciebie, to nie dojechałem.
No właśnie, wiesz, no, ale u mnie nie było jeszcze takich tych, wiesz.
Jak nie było? Był taki jeden tancerz.
Był tam, <laughs> nie, nie można zresztą na kanale zobaczyć, ale nie było u mnie takich tradycyjnych rzeczy jak przewoziny.
Był, był jeden taki tancerz, który gdzieś tam coś po chińsku później mówił. Blu, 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 blu. No. Były mi, sceny miłosne były na balkonie.
Był też ten.
Były, były.
O! Ja wam powiem, jestem full.
Nie.
Ale takie tradycyjne polskie wesele to masz długie oczepiny, masz takie biesiady, masz przewoziny.
Tak.
Słyszałeś kiedyś o przewozinach?
Nie.
To wiem.
Dowoziny. dwadzieścia dwa i dwa kartofle.
Ja pierdolę, kurwa, kartofle, kurwa. Może zamienić dwa kartofle na jedno żeberko.
Jak możliwe, masz siedemnaście?
No siedemnaście, no przeliczyłem.
Ja bym miał tyle co ty? Niemożliwe to jest. Ty wie.
A ty tych niezjedzonych nie wiem.
Ty, ty, ale...
Nie, wyjąłeś tam z tego, halo!
<laughs> Jaki kurwa sędzia, ty?
Co to? Co to było?
Nie, zobacz, tu jest.
No, nie ma.
O. To kurde, ja żebra liczę zamiast mi tam puknąć.
Ani, ani grosza bym, ani grosza bym oni nie wziął.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ale wszystkie liczymy, te mniejsze też?
No wszystkie.
No i chuj, tak.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Serbski puchacz dzisiaj przegrał.
Kurwa, wzięli mnie, widzieli, że się źle czuję i zaprosili jedzenie. Nie, nie mogę, nie chcę na siłę, bo to nie ma co, kurczę.
Dobra, panowie, bardzo wam dziękuję za zaproszenie.
Dobra.
My również
Tobie dziękujemy.
Uuu, nie ma sprawy.
dziękujemy, że wpadłeś.
Dobrze, jak napiweczek ile tam zostawię?
Dobra, dobra.
Nie,
Damy radę sam.
Nie, spokojnie.
napiwe, napiweczek zostawię.
Czekaj, dzisiaj jesteś
My zostawimy.
Nie, dzisiaj Radzik stawia, wiesz.
zaproszony, tak.
Tak, zaproszony byłem.
Też tak słyszałem, także dziękujemy.
Trzymaj się.
<laughs> Kiwi.
Nie, serbski w puchaczu.
Kiwi, kiwi cię zadziwi.
Jemy dalej, panowie?
Co?
Eee, nie ma gdzie włożyć.
Nie, dziękujemy serdecznie.
Dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Jestem chuj.
No to samo, pełny na maksa. Nie daliśmy się z siebie wszystkiego na pewno. No bo ja powiem ci, jestem kurczę. Ja już nie wszedł, nawet dwie kosteczki mi nie weszły.
Ja niestety zjadłem, zjadłem najmniej.
Ja też już chuj. Się nie tłumacz.
Nie, nie tłumaczę, tylko mówię, że miałem problemy żołądkowe.
No ale z chorobą walczyłeś, to też jest na plus.
Ile mogłem, tyle zjadłem, poświęciłem się. Lecę do kibla, trzymajcie się.